Okej. I ten team, który mamy teraz, jest dużo lepszy niż ten, jak grałem Aatroxem na Veigara. Będziemy mogli przynajmniej jakkolwiek z nim walczyć, a tam gość rzucał klatkę i byliśmy już bezradni. Spróbuję przerwać jej recalla. Już. Jeszcze raz zaraz podejdę, o, zostaje. Teraz gość się już nie cofnie. Następne to... <laughs> O Boże, ej, ej, to mi się podoba. Turniej na Fiddle. Jak dużo ty masz IQ? Bichlajson. Z górnej dżungli zaczynał. Turniej na Urgoty. Ej, czy dwa Urgoty mogą się wciągnąć nawzajem? O Boże. Czekaj, ona miała W, a ja dodżowałem niepotrzebnie. Ona wzięła W, co nie? Jest bez Ignite'a gość teraz. Ale ma flasha. To jest to, na co muszę uważać. Nie dostał turret hita? O Boże, byłem pewien, że go wrzucam pod wieżę i że gość dostanie tym turret hitem. A to by było duże. Nie musiałbym... No dużą przewagę bym miał bardzo teraz. Tak to muszę uważać cały czas.
Trochę potracę też z tych minionów. Recall? Teraz to aż głupio recallować. Czy piję kawę po 22? Tak, a dlaczego pytasz? Fiddle jest od dołu. Okej. To co? Ciśniem w zonie, w Medjaye? To. I teleport zaraz. Ona chce odpuszować falę. Ale koleżanko, chyba to nie będzie takie proste. A może będzie? Ale co będzie, jak dwa Urgoty się wciągają? Czy dwie osoby mogą robić bry-bry? Nie wiem. To jest sprawa, która wymaga głębszego zastanowienia. Ona ma szóstkę przede mną, nie? Chyba że zgarnę te creep. A ja ty zamierzasz się... Ona szóstkę zaraz wbije. Zabił ją. No, dużo mi zrobiła na to kombo. Jedną mnie zabiła ona. Nice. A szczerze to ten charm bardzo mnie zaskoczył, że dostałem nim. Kha'Zix długo czekał. Nie wiem, czy musiałby flashować, jakby wskoczył od razu. Jak challengerowanie? Zajebiście. Słuchaj, dzisiaj świetny progres. Minus 20 LP na razie.
Czemu Drake'a jeszcze nie mamy? To jest trolling. Ten Drake już dawno powinien być nasz. Oddajemy bez walki. No dobra. Czy masz plany na wbicie Challengera na EUW tak bez memowania? Zależy. Jeśli będą dobrze mi gierki szły, jeżeli trochę bardziej pogram serio i na przykład okaże się, że jakiś tam sensowny winrate utrzymuję, to tak, to tak. Ale jako oportunista to nie chcę się deklarować, tylko najpierw zobaczymy, jak mi będzie szło, nie? To jest, zostawiam sobie właśnie tą taką furtkę, że będę tryhardował dopiero jeśli się okaże, że dobrze mi idzie. To wtedy więcej, więcej poświęcę nagranie czasu. A, dobra. O, tu jest ten fiddle cały czas. Ja chyba tak sobie postoję po prostu trochę z tyłu. Mi się nigdzie nie śpieszy. Mam więcej CS-ów sporo. Tutaj nie mamy od dolnej strony o co walczyć. Heralda może chociaż zgarniemy. No tak. O ja pierdolę. Ciekawe, czy mogę tędy przebiec. Tak, mogę, bo ona spaliła. Spaliła Q.
Śmiesznie wygląda, jak tam Kench zje Urgota, który go wciąga. Czekaj, to jest możliwe? Ej, w złym momencie się wróciłem. <laughs> Ej, to już zacznę od tego, to jest trolling, nie? Zaczynać od Archangel Staffa. On szybciej, dużo szybciej się tak... To dalej podtrzymane? Kiedyś było więcej. Podwojone, jeśli cel jest bohaterem. Czy tak samo to wygląda dla Łezki? Czy to tylko dla Archangela jest podwojone? Jak tam? Veigar sobie niestety dobrze radzi. Zastanawiam się, co się stanie, jeśli bym próbował puszować. Nie masz last hita. Czy będą jeszcze jakieś gierki w szachy? O czym ty mówisz? Że na przykład jak na... Ja robiłem gierki w szachy chyba tylko na tym. Na oglądaniu anime z widzami, nie? Jak czekaliśmy. Zgarniają całego tureta? O, ale mnie kusił, jakbym trochę wcześniej tutaj był, bym się flashnął i przytrzymał go przy tym. Mam gdzie się tepnąć? Tepam tu. Ale chyba nie pomogę im. Tarcza, RK ma. Dłużej powinna ją przytrzymać. Kha'Zix jest na plecach. <laughs> On tyle dostał damage'a od wieży. Kto u nich supportuje? Senna. Dobra, ja się chyba recallnę i pójdę na topa. Nie wiem, czy topa zdążę defnąć, ale... No nie mam wyboru za bardzo. Tak przed faktem dokonanym jestem postawiony trochę przez to. Go bot? No dobra. Aha, bo on chce na Drake'a.
Quinn powinna olać tego tureta na topie i zostać. Ej, ona defnie tego Heralda. Co ty zrobiłeś? O nie. Lol? Czy ty bijesz coś Dipsa? Wciąga mnie. O, Senna z flashem, nieźle. Takie krzywe są te akcje, że nie wiem, ale... No dobra. Aplikacja Amazona ma takie promocje, Piotr? O kurde, to faktycznie trzeba zacząć sprzedawać na Amazonie. To może być dobry deal. No, całkiem zabawnie się na to patrzyło. Dziuruje i Hurgot dziuruje. Muszę trochę zacząć dirty farmić. Będzie miał mniej dżungli Kha'Zix, ale wydaje mi się, że to nie ma znaczenia. Kha'Zix jest i tak teraz na dole. Mhm. Czy ona nie mogłaby się wbić w niego?
No i zajebiście. Tutaj Ahri może być. Nie ma sensu próbować się tutaj nigdzie bić. Lepiej się cofnąć, tak myślę. Nawet w ciemno nie możemy wejść Heralda sprawdzić, ani zgarnąć. Ale to nie byłoby dobre, jakbyśmy teraz jeszcze zginęli i oddali przewagę. Czy jest etap w gierce, kiedy Dirty Farmienie przestaje być dirty? Teraz nie jest takie złe, nie było, bo popatrz, jak Kazik jest na bocie, to jego kampy i tak stoją, to ja je po prostu daję na cooldown i więcej zgarniamy, nie? Czy ty pijesz kolę? A gdzie woda? To jest kawa. Nie, nie kola. Niedobrze. Prawie tu zginąłem. Jakby Veigar się mnie nie przestraszył. Była szansa, że tutaj idzie ten Fiddlestick, nie? To Fiddle odpalił Predatora? Okej, ta arka tak. Ciekaw jestem, czy tutaj pełne combo mogłoby zabić tego Fiddla. Do której dzisiaj streamek? Jeszcze nie wiem. Zobaczymy. Jak się trochę zmęczę, to koniec streama wtedy. Ej, fajnie, fajnie się tym gra z X-em, kurde. Mam wrażenie, że to jest naprawdę dobry pick, także można go myśleć nad tym, żeby go dodać jakoś do pulpiku trochę. Gdzie oni giną? Dobra. Trzeciego Drake'a dobrze byłoby nie dać im.
Zastanawiam się nad Rylają. Na tym Ziggsie. Jest ktoś do złapania. Co ty sobie myślisz? Raczej nie myślisz. <laughs> Fiddle! Okej, dobra, nice, nice, nice. Czy widziałeś, jak Ziggs one-tapuje tureta? Tego chyba nie widziałem. Ale może w tej grze zobaczę. No i zgarnęliśmy tutaj i Drake'a. 5 za 0. 5 za 0. Ale jeszcze nie pchamy żadnych turetów, nie? Nie wykorzystujemy za bardzo Ziggsa. Ziggs w wygrywającym teamie jest dużo lepszy, nie? Pod tym względem. Bo w wygrywającej drużynce możesz wykorzystać pasywę. Ja tutaj... No pasywa tu mi za dużo nie dała, nie? Może Lichbane'a pójdę? Lichbane teraz. Dobra. Ciekaw jestem, jak dobry jest Horizon w sumie. Ale Quinn wygrała życie. Pokazała się na górze Ahri, więc nie jest tak źle, nawet jakby Fiddle. O. I teraz push mid. Powinniśmy pushować teraz. Mamy świetny team do Siege'a.
No i push dalej, push. Team, chodźcie tu. Ja po prostu mogę srać tymi spellami byle jak. O, Zonia. Czemu Zonia? A gdzie zginął Kha'Zix? Niefortunne troszkę, że on umarł. On pod turatem umarł? Co on tam robił? Co to siege? Siege to jest oblężenie po angielsku. A w LoLu oznacza, że staracie się... Najlepiej jest być zgrupowanym, tak żeby nie dawać przeciwnikom szansy się cofnąć. I na przykład ja rzucam Q, Kai'Sa rzuca W, a piki inne typu Kha'Zix i tak dalej po prostu nas ubezpieczają, nie? Jak bardzo jest totalnie potrzebne to tuszowanie mapy, a ile z tego to chuchanie na zimne? Ciężko powiedzieć, nie? Tak na 100%. Na pewno duża część to jest chuchanie na zimne. A po części tutaj chodzi o to, żebyś... Wiesz co, tak naprawdę, bo może się wydawać, że grasz z losowymi ludźmi, nie? Ale to nie do końca prawda. Jak na przykład są ludzie w diamencie, często mają po kilka kont na różnych rangach i spokojnie mogą znaleźć konto z taką samą rangą jak ty. To mi się nieraz zdarzało, że ktoś mnie faktycznie snajpił i udawało mu się dostać do gierki. To nie tylko ludzie są, z którymi przypadkowo cię wrzuci do gry, ci co ghostują, tylko niektórzy próbują cię złapać, nie? Wchodzą specjalnie na inne konto. Także zdarza się, ale nie jakoś bardzo często, nie? To nie jest olbrzymie ryzyko, zwłaszcza jak ktoś ma taki mniejszy kanał jak ja. No tak. Naprawdę zgarnął? Koniec gry?
Kha'Zix jest w złym miejscu. Szkoda, że nie było tu Kha'Zixa. O, nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, że to było do kończenia gry okazja. Dobra. Co ja składam na ostatni? Rabadona, nie? Tak myślę. Ale że ćpające kurwy się reklamują na czyimś streamie? Nieładnie, konopny. Kto tak robi? Zastanów się nad sobą. Czy First Strike na Ziggsie ma sens? Ja nie jestem fanem. Myślę, że First Strike jest trochę overrated. <laughs> On by tu... On się otarł o śmierć znowu. Idealnie. I tak sobie myślę, że najlepszym spellem moim tak naprawdę jest W, co nie?
Git. Czekaj, czy ona zginęła od minionów? <laughs> Nie, nie dostawałem nowej runy z czerwonego drzewka. Może Banshee na ostatnie? Wydaje mi się, że Banshee nie było mi potrzebne w tej grze. Jeżeli przede mną szli ludzie i Fiddle ultował na nich, to ja nie potrzebuję Banshee. Dobra, ej, fajnie się gra tym Ziggsem.